Wspólnie z panią dyrektor proponujemy, zachęcamy, zapraszamy, by zwyciężczynię lub zwycięzcę jednej z tych licytacji zaprosić na takie indywidualne spotkanie i wycieczkę po znanych i nieznanych wnętrzach i okolicach Pałacu Branickich, po oczywiście wystawach naszego muzeum, gdzie podzielimy się tymi historiami, które, które znamy, którymi dzielimy się oczywiście z naszymi gośćmi, które pani dyrektor wraz z zespołem przedstawia wszystkim naszym wizytującym, ale postaramy się odnaleźć jeszcze coś, coś ekstra, sięgnąć do najgłębszych archiwów, do anegdot, które możliwe, że gdzieś jeszcze do tej pory były zakopane na dnie różnego rodzaju akt, więc obiecujemy specjalną, prawda, pani dyrektor, wyprawę dla zwyciężczyni lub zwycięzcy jednej z licytacji w kolejnej edycji WOŚP-u.
Tak. Zachęcamy Państwa bardzo serdecznie do licytowania, bo myślę, że to jest pierwszy raz taka gratka, e, oprowadzanie po tak znamienitej e, siedzibie e, przez samego rektora.
I przez samą panią dyrektor oczywiście.
<laughs>
Natomiast
Rozumiem, przepraszam, można wejść do gabinetu rektorskiego.
i częścią tego będzie również zwiedzanie tak zwanych złotych pokoi, które obecnie, które obecnie służą właśnie pracy uczelni, więc tak postaramy się otworzyć więcej drzwi niż zwykle się to do tej pory działo.
Pokoi.
Serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy.